Dzień dobry, mili, witam wszystkich serdecznie. Zanim zaczniemy, otwórzcie szeroko oczy i serca. Pozwólcie sobie na podróż tam, gdzie grawitacja nie ma żadnego znaczenia, bowiem za chwilę rozpoczniemy wędrówkę po mojej krainie, gdzie kosmos nie jest pustką, lecz wypełnioną muzyką przestrzenią. Spójrzcie tylko. To jest miejsce, w którym gwiazdy pachną niczym stare drewno instrumentów, a między mgławicami dryfują wiolonczele i skrzypce. Zresztą inne instrumenty także. Patrzcie uważnie, bo tu czas płynie inaczej, a każdy ruch, który widzicie, ma swój własny dźwięk. Ci z Was, którzy przez ostatnie pół roku nie mieli szansy, czasu albo chęci dotrzeć na moją wystawę, którą miałam w galerii Ado Art, teraz będą mieli okazję przyjrzeć się przynajmniej części mojej twórczości, a mianowicie cyklowi Pieśni Serca. Tym razem obrazy nie będą statyczne, ale będą się poruszać dzięki pewnemu narzędziu, o którym za chwileczkę Wam opowiem. Jakie to narzędzie? Oczywiście A I, czyli sztuczna inteligencja. Często pytacie, czy nie boję się nowej siły roboczej. Otóż nie. Nie boję się dalej, czy A I nie odbierze mi wizji. A więc moja odpowiedź w dalszym ciągu brzmi nie, bo czy można komukolwiek odebrać wyobraźnię, szczególnie mnie, która tej wyobraźni ma aż w nadmiarze. Więc uważam, że nie można bać się narzędzia, które tak wiernie służy wizji artysty.
I dla mnie A I, dla plastyka, ale nawet dla muzyka jest niczym echo moich własnych pomysłów. Każdy ruch mgławicy czy instrumentu zaczyna się od słowa, od promptu, ale, czyli polecenia, ale żeby nie było, żeby mógł zaistnieć prompt, ja najpierw musiałam te obrazy namalować, a namalowałam je z wyobraźni. Teraz jedynie je ożywiam. To właśnie w prompcie zapisuję moją własną wolę zgodną z wyobraźnią, a algorytm nie tworzy sam z siebie. On jedynie materializuje moje wizje, które mu powierzam. Więc właściwie mogę go nazwać posłusznym asystentem, który z wielu tysięcy możliwości wybiera dokładnie tę jedną strunę, którą chciałam uderzyć, tak można powiedzieć. Bo, mili, to nie A I trzyma stery, ale ja trzymam stery. Technologia nie dominuje mojej sztuki, a jedynie ją rozświetla i pomaga mi sięgać tam, gdzie mój wzrok nie sięga. Więc zamiast ulegania wielu teoriom spiskowym, które krążą po internetach, wolę widzieć w A I oswojone narzędzie. Bez mojej intencji, prompta, polecenia, A I pozostaje jedynie martwym kodem. I tak to właśnie wygląda.
A I, wierzcie mi na słowo, to nie jest żadna mroczna siła, lecz mogę nazwać to cyfrowym płótnem, które ożywa jedynie wtedy, gdy ja przelewam na nie wizję moich obrazów, no, które maluję od lat, tak jak wspomniałam, z wyobraźni. Nie bójmy się technologii, jeśli mamy jasne przesłanie, a szczególnie tej technologii, która pięknie służy twórczości, malarstwu. No to co, mili, zostawiam Was teraz z moimi obrazami. Niechaj płyną, a niech Wasze dusze cieszą się tym. Niech też dusze moich wiolonczeli, skrzypiec czy innych instrumentów tańczą dla Was dalej. Bardzo wolno w rytmie na przykład walca trist. Dziękuję, że wybraliście się ze mną w tę niecodzienną podróż. Do zobaczenia niebawem. Dziękuję. Pa!